Muminku! Muminku, gdzie jesteś? Migotko!
Nosorożec i tygrysy, które Bobek wypuścił z zoo, teraz mieszkają w dżungli otaczającej dom Muminków.
Czy widziałeś Muminka?
Nie, nie widziałem go od rana.
Dziwne. Ciekawe, gdzie on się podziewa.
Tymczasem przerażeni Muminek i panna Migotka uciekali przed ścigającym ich wężem.
Muminku, nie mam już siły.
Wytrzymaj!
Ahoj! Tam w wodzie!
Oni nas uratują!
O, popatrz, to para hipopotamów, weźmy je na pokład.
Dziwne. Dyrekcja ogrodu zoologicznego nie zgłaszała zaginięcia hipopotamów.
Jeszcze trochę i będziemy ocaleni. Chodź.
Ale zwinne.
Dziękujemy za uratowanie. Ścigał nas ogromny wąż błotny.
Widzieliśmy go, a dlaczego was ścigał?
Nie wiemy. Proszę pana, co to za okręt?
Wynajęty przez zoo.
Przez zoo? Krokodyl?
Mieliśmy kłopoty ze złapaniem go.
Gdzieś w pobliżu musi być jeszcze jeden.
Myślisz, że o tym nie wiem? Szukamy go od 2 godzin. Chciałbym, żeby był tak łagodny jak wy, hipopotamy.
Hipopotamy?
Hipopotamy?
Z którego zoo jesteście? Dadzą za was nagrodę?
Jestem muminkiem, a nie hipopotamem!
Czy wyglądam jak hipopotam?
Może nie całkiem, ale podobieństwo jest duże.
Hipopotama widziałem tylko raz w życiu, natomiast muminków nigdy nie widziałem. Naprawdę.
To nie do wiary! Pracujecie dla ogrodu zoologicznego i nie wiecie, jak wyglądają zwierzęta? Nie widzicie różnicy między muminkiem a hipopotamem? Uciekaj, migotko! Uciekaj!
Stójcie! Przygotowaliśmy dla was piękną klatkę.
Na co czekasz?
Nie pozwól im uciec, łapie!
Biegiem za nimi, szybko!
Muminku, dokąd mnie prowadzisz?
Nie pytaj, tylko chodź!
Opuścić szalupę!
Nie damy się zamknąć w żadnym zoo!
Cóż to w wodzie przyjemniej niż na statku?
Wąż!
Nie bójcie się, nie mam zwyczaju jeść, kiedy pływam.
Czyżby?
Tak. Co to takiego?
Szalupa ratunkowa! Płyną, żeby nas zabrać do ogrodu zoologicznego.
A przy okazji capnął też mnie.
A, mają już krokodyla.
Naprawdę? To wyjątkowo podli ludzie. Nie mam zamiaru trafić do zoo. Wskakujcie mi na grzbiet, zmykamy. Trzymajcie się mocno.
Wracaj, ty oślizły gadzie!
Wielki wąż porwał Muminka?
Nie tylko jego, Migotkę też.
Nie wierzę ci. To nie może być prawda.
Czy pani nie wie, że ja prawie nigdy nie kłamię? Myślałem, że będziecie mi wdzięczni za wiadomość.
W Dolinie Muminków nie ma wielkich węży.
Ani żadnych tygrysów, czy też nosorożców.
Ty sprowadziłeś tego węża?
Tatusiu, niezależnie od tego, czy wierzymy Bobkowi, czy też nie, wybierzmy się na poszukiwanie Muminka i Migotki.
Dobra, nie wierzycie mi. Powiedziałem i mam czyste sumienie.
Gdzie dokładnie zaatakował ich ten wąż?
Na bagnach koło morza.
Mamusiu Muminka, idziemy.
Ja idę z wami.
Nie, mała mi. Zostań tutaj na wypadek, gdyby Muminek i panna Migotka wrócili przed nami. Powiesz im, gdzie poszliśmy.
A ty, Bobek, pokażesz nam to miejsce.
Dobra.
Zjadłeś Muminka i Migotkę?
Wróciliśmy!
Co to jest?
Nasz nowy przyjaciel.
O, nie tylko nowy, ale przede wszystkim wielki. Rozgość się, mój drogi.
Przed chwilą Bobek powiedział, że wielki wąż porwał ciebie i Migotkę. Bobek, a ty dokąd?
A było to tak. Najpierw ścigał nas wąż, a potem oni zaczęli ścigać węża, więc uciekaliśmy razem. Wskoczyliśmy mu na grzbiet i przywiózł nas aż do domu. Odtąd będziemy serdecznymi przyjaciółmi.
Co za oni?
Ludzie wynajęci przez ogród zoologiczny, wyłapujący zwierzęta, które uciekły z zoo, mają statek.
Nie chcę wracać do terrarium.
Tatusiu, pomóżmy naszemu przyjacielowi.
Pomożemy.
Jestem pewna, że tygrysy i nosorożec też nie chcą wracać.
To zrozumiałe, bo w naszej dżungli czują się jak w domu.
Słuchajcie, wydaje mi się, że teraz wąż powinien wyjść. W każdej chwili mogą tu przyjść ci niedobrzy ludzie z zoo.
Przyjacielu, chciałbyś zwiedzić naszą dżunglę?
A, z przyjemnością.
Ja cię oprowadzę. Hop!
Tak się cieszę, że nic wam się nie stało. Och.
Zaczekaj, mamusiu, jeszcze nie zdążyłem opowiedzieć wszystkiego.
Myśleli, że jesteśmy hipopotamami.
Co takiego? Kto wziął was za hipopotamy?
No właśnie, właśnie ci ludzie podejrzewali, że uciekliśmy z zoo i dlatego chcieli nas złapać.
Ach, ci niedobrzy ludzie. Powinni brać przykład z nas, muminków.
Zaraz, zaraz, wreszcie zaczynam rozumieć. A więc ci ludzie chcieli wyłapać nie tylko naszych gości, ale także nas, muminki.
Właśnie!
Jak można pomylić hipopotama z muminkiem? Hipopotamy nie noszą fartuszków i nie piszą pamiętników. A już ja pokażę tym ludziom.
Wiesz, bardzo bym chciała zobaczyć, jak owijasz się wokół czyjejś szyi. Mam pomysł! Może udusiłbyś tygrysa?
Nic z tego. Jesteśmy starymi, dobrymi przyjaciółmi z zoo.
W takim razie podduś Bobka! Zrobisz dobry uczynek!
Coś ty! Przecież to Bobek wypuścił nas na wolność.
Czuję się zawiedziony. Myślałem, że będziecie polować na muminki, a wy ofermy daliście się im obłaskawić i zachowujecie się jak zwykłe koty.
Przepraszam, ale urodziliśmy się i wychowali w zoo, gdzie, jak się domyślasz, nigdy nie musieliśmy się troszczyć o jedzenie.
I co takiego tam jecie, leniwe tygrysiska?
Na przykład kocie chrupki.
Kocie chrupki? Dla domowych mruczków?
Są smaczne. Mamy po nich piękne, lśniące futra. Najbardziej lubimy te z żółtych torebek z czarnym kotem, prawda?
Tak. Przypadkiem nie masz takich? Szkoda.
Uwaga! Nadchodzą ci ludzie z zoo! Co robić? Tatusiu!
Najpierw wprowadź wszystkie zwierzęta do domu. Pospiesz się!
Dobrze! Biegnijcie do domu muminków, ci z zoo chcą was złapać! Szybciej, bo nie zdążycie!
Żwawiej! Przebieraj nogami, grubasku!
Jeszcze trochę.
Nie mogę.
No.
Nie wiem, czy to dobre miejsce na kryjówkę.
Nie, nie, tygrysie, źle to wymyśliłeś.
Nie wyglądam jak dywanik, na którym stoi kanapa?
A ja będę udawała porcelanową figurkę.
Na pewno tutaj nikt mnie nie znajdzie.
Pod stołem nie powinni szukać nosorożca.
Dziękuję pani.
Dziwne, bardzo dziwne. Gdzie oni się podzieli?
Hej, ten dom! Są w nim!
Masz rację, są tam.
Tatusiu! Ludzie z zoo są już blisko! Zaraz tu będą!
Nie bójcie się, kochane zwierzaczki. Ja, Krem Tatuś, będziemy się bronić do ostatniej kropli krwi. Mamusiu, herbaty.
Już robię.
Witam. Dzień dobry panu.
Gdzie...
Czy panowie bawią się tutaj w podchody?
Nie, jesteśmy z ogrodu zoologicznego.
Prowadzicie badania naukowe.
Czy pan jest właścicielem tego domu?
Tak, jestem tatusiem Muminka. W czym mogę pomóc?
Sprawa jest prosta. Proszę nam oddać zwierzęta, które ukrywa pan u siebie w domu.
To chyba jakaś pomyłka. Jestem przeciwnikiem trzymania zwierząt w domu.
Z tego miejsca, na którym pan siedzi, nie może pan zobaczyć, że z komina wystaje głowa węża.
Węża?
Naszego pytona.
Ale to nie wąż.
Nie?
To moja córka, która lubi bawić się w kominie. Wiem, że biedaczka nie należy do najpiękniejszych.
On chce nas oszukać. Szturmujemy dom, to rozkaz.
O, nie wejdziecie do mojego domu.
Dobrze, ale pod warunkiem, że dobrowolnie odda nam pan zwierzęta.
W moim domu nie ma żadnych zwierząt.
<laughs> Zaraz, zaraz. Przecież to jeszcze jeden hipopotam.
Och, już mówiłem, że jestem tatusiem Muminka, a ten dom należy do mnie.
Właśnie, że jesteś hipopotamem.
Jak pan śmie?
Hipopotam właścicielem domu, w którym prowadzi nielegalne zoo. Wyważyć drzwi.
Ale to nie jest zgodne z prawem.
No to co, że niezgodne z prawem? Dla ciebie, gruby zwierzu, także mamy klatkę.
Jeśli wyważycie drzwi, złożę na was skargę na policji.
A składaj sobie! Uwaga, panowie! Wyważamy!
Co tam się dzieje?
Mała Mi sprowadziła inspektora!
Co to za włamywanie się do cudzego domu?
W tym domu bezprawnie przetrzymywane są zwierzęta z naszego ogrodu zoologicznego. Chcemy je odzyskać.
A wy, moi panowie, samowolnie niszczycie cudzą własność.
A jak inaczej, panie inspektorze, dostaniemy się do środka?
A skąd wiecie, że zwierzęta przetrzymywane są w tym domu?
Ależ nie ma cienia wątpliwości. Niech pan łaskawie spojrzy na komin. Widzi pan tę głowę pytona? Bardzo dziwne.
Nie widzę nic dziwnego.
Jeszcze niedawno stamtąd wystawała.
O rety, duszę się.
Ej, siup! Dość już tego kręcenia! Uprzedzam, że jeżeli nie przestaniecie niepokoić moich przyjaciół, to aresztuję was, jasne?
A co ze zwierzętami z naszego ogrodu zoologicznego?
Człowieku, nie słyszałeś, co powiedział pan inspektor?
Widzi pan?
Co takiego?
Hipopotama.
Gdzie?
Jak to gdzie? No w oknie. Myśli, że skoro ma kapelusz, to wygląda jak człowiek. On więzi nasze zwierzęta.
Człowieku, nie gadaj głupstw.
On chce zabrać do zoo Muminka, jego tatusia, mamusię i pannę Migotkę.
To wygląda na spisek.
Spisek?
Albo jeszcze gorzej, na porwanie.
Nie można porwać hipopotamu.
Cicho! To są muminki! Chcecie umieścić je w zoo, a może zrobić z nich niewolników, żeby pracowały, jak wy będziecie leniuchować, tak? Jeżeli nie zniknie pan w ciągu 10 minut, aresztuję pana!
Panie inspektorze, niech go pan zaraz aresztuje i wtrąci do najciemniejszej celi ze szczurami i pająkami. Zasługuje na to!
Mała mi, nie wtrącaj się w nie swoje sprawy. Uwaga, zaczynam odliczanie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Panowie, pozwólcie do mnie. Chcę wiedzieć, co mi radzicie. Inspektor liczy czas. 10 minut to niedługo. Wycofujemy się czy atakujemy?
Minuta! Minuta 30 sekund! 2 minuty, 3,5 minuty!
Panie inspektorze, przeszkadza nam pan.
Minęło już 6 minut i 50 sekund! Czas ucieka!
Oszukuje pan.
Policja nie oszukuje. W tej chwili minęło 9 minut i 30 sekund! 9 minut i 37 sekund!
Panowie, wycofujemy się!
9 minut i 50 sekund!
Chodźcie szybko zobaczyć, jak uciekają!
Ale fajnie! Inspektor ich przepędził!
9 minut 55 sekund, 9 minut 56 sekund, 9 minut 57 sekund, 9 minut 58 sekund!
Mała Mi, wszyscy jesteśmy ci wdzięczni za przyprowadzenie inspektora!
Musiałam sprowadzić pomoc, bo sama bym wszystkich nie pogryzła. Chodźcie tutaj!
Ech.
Tak więc dzięki muminkom zwierzęta nadal mogły się cieszyć życiem na wolności w najprawdziwszej dżungli. Lecz pewnego dnia powiał zimny wiatr.
Och, to pierwszy dzień jesieni.
W takim chłodzie nasza dżungla zginie, prawda, mamusiu?
Obawiam się, że tak. Wyrosła błyskawicznie i równie szybko zginie zważona pierwszym przymrozkiem.
I stało się tak, jak przewidziała mamusia. W ciągu jednej nocy wszystkie rośliny zwiędły.
Mamusiu Muminka, przeziębiłem się.
Palę w kominku tak jak zimą.
W naszym zoo było dużo cieplej.
Tęsknię za swoim terrarium.
Będzie cieplej, jak podpalimy umarłą dżunglę.
Są szczęśliwi.
Ale na jak długo?
No i po naszej kochanej dżungli.
Zimno mi.
W zoo przynajmniej było ciepło.
Ale tu jesteście wolni.
Co mi po wolności, skoro marznę?
Przeraża mnie myśl, że mój mąż będzie musiał spędzić tu zimę.
I zwierzęta postanowiły wrócić do ogrodu zoologicznego.
Może pozwolą wam u nas spędzać wakacje?
Chętnie odwiedzę was, jak się zrobi cieplej.
Słuchajcie! Nasze zwierzęta wracają!
Fantastycznie! Nareszcie wracają!
Będą nasze zwierzaki! Nareszcie!
Klatki przygotowane!
Cieszę się, kochany nosorożcu! Nareszcie wróciłeś!
Idźcie szybciutko do swoich klatek i rozgośćcie się. Przez cały czas ogrzewaliśmy je.
Musisz być bardzo głodny. Przygotuję ci coś specjalnego. Idź, maleńki, do swojego terrarium.
O, są też hipopotamy!
Po raz ostatni mówię, że jesteśmy muminkami.
Wam na pewno także jest zimno. Zaraz ogrzejemy dla was wygodną klatkę.
Dobry człowieku, my tylko odprowadzamy wasze zwierzęta.
Chłopcy, nie zapomnijcie przygotować klatki dla hipopotamów.
Ile razy mam powtarzać, że jesteśmy muminkami?
Dobra, dobra, nie upierajcie się.
Czy my przypominamy hipopotamy?
Na pewno się wam u nas spodoba. Damy wam tyle sianka, ile tylko zdołacie zjeść.
Tatusiu, czy zostaniemy tu na zawsze?
Oczywiście, że nie. Wymyślimy coś.
A masz jakiś pomysł, kochanie?
Jeszcze nie, ale na pewno będę miał.
Nie płacz, Migotko. Chyba dadzą nam coś do jedzenia oprócz siana.
Wszystko dobrze, póki jesteśmy razem, ale co będzie, jak wsadzą nas do oddzielnych klatek?
Ona ma rację, to byłoby straszne.
Co robić, co robić? Naszą jedyną nadzieją jest pan inspektor. Kiedy zajrzy do naszego domu i zobaczy, że nas nie ma, rozpocznie poszukiwania.
Patrzcie, ktoś tu idzie.
Włóczykij!
I Paszczak!
I mała Mi!
Włóczykiju!
O, witaj, Muminku. Macie szczęście, że nie zdążyłem jeszcze odejść.
Proszę.
Mamusiu i tatusiu Muminka, Muminku i panno Migotko, jako dyrektor zoo chciałbym was serdecznie przeprosić za pomyłkę swoich pracowników. Mamusiu Muminka, zechciej przyjąć ode mnie te kwiaty.
Razem z małą Mi udałem się do przewodniczącego Królewskiej Akademii Nauk i poprosiłem go o wydanie zaświadczenia na urzędowym blankiecie, że nie jesteście hipopotamami. Tak więc strzeżcie tego dokumentu, bo może się wam jeszcze kiedyś przydać.
A dla mnie i dla moich pracowników to nauczka, że czasem pozory mylą.
Mamusiu Muminka.
Słucham, kochanie.
Czy z brodą mniej bym przypominał hipopotama?
Nie sądzę.
W Dolinie Muminków na dobre rozgościła się jesień.